trzydziestego stycznia tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku Sobór Trydencki opowiedział się za utworzeniem indeksu ksiąg zakazanych. Wyznaczono osiemnastu hierarchów, którzy mieli doprecyzować założenia. Szczegóły możemy poznać w bulli z tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Zakazane zostały trzy kategorie książek. Po pierwsze takie, które szkodzą wierze katolickiej. Nie chodziło o pozycje krytykujące duchowieństwo czy Kościół, lecz takie, które głoszą interpretacje Pisma Świętego niezgodne ze stanem wiedzy teologicznej. Drugą zakazaną grupą pism były teksty pornograficzne, a trzecią wszelkie publikacje popularyzujące magię, wróżbiarstwo oraz inne praktyki pogańskie lub pozamonoteistyczne. Decyzją papieża Piusa piątego powołano w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Świętą Kongregację Indeksu, która w konsultacji z kolejnymi następcami świętego Piotra oraz w trakcie dyskusji z duchowieństwem z różnych stron Europy wprowadzała zmiany w systemie sprawdzania treści ksiąg. To fragment książki, najnowszej książki Jakuba Maciejewskiego Historia cenzury od starożytności do dwudziestego pierwszego wieku, która ukazała się nakładem wydawnictwa Biały Kruk. Książka jak najbardziej na czasie. W Stanach Zjednoczonych likwiduje się cenzurę, a u nas myśli się o tym, żeby ją wprowadzić. Można z tej książki dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, także między innymi takich, czym różniła się albo różni cenzura kościelna od cenzury państwowej. Warto pomyśleć o tej publikacji.